W czwartej części 12 prac Pana M mamy dla Was ciekawe odkrycia i kolejne niespodzianki. Jedną z nich jest to, że w odcinku tym opowieść snuć będą głównie kobiety. Jedziemy do winnicy L'Opera, gdzie spotkamy się z Irminą Szpak, współwłaścicielką winiarni. Poznamy nowe miejsce, nowy magazyn, do którego winnica się przenosi. Zobaczymy też nowe, ciekawe wina, które się w ofercie tej winnicy pojawiły. To jest rzecz zupełnie nowa na polskim rynku. Niech Was nie zaskoczy, że miejsce jest puste i tak trochę surowe, ale właśnie w dobrym momencie jesteśmy, bo przygotowują nowe miejsce, nową winiarnię. Rozumiem, że po bokach będą tanki klasycznie.
Tak, oczami wyobraźni. No tutaj oczywiście będzie nasz główny magazyn, pewnie piętrowo, natomiast tutaj po prawej stronie będą tanki.
O co tutaj chodzi? Irmina, możesz wyjaśnić? Czym jest wino wegańskie? Co to za historia?
Co to za historia? To jest w ogóle absolutne antyprima. Nikt jeszcze w Polsce oprócz naszych widzów dzisiaj nie wie, że L'Opera uzyskała w zasadzie certyfikat produkcji win w 100% wegańskich. Zaczęło się od naszego agronoma tak naprawdę, bo nasz agronom jest właściwie od najmłodszych lat wegetarianinem, teraz jest weganem i zwracał uwagę od początku istnienia winnicy na to, jak robimy produkt, właściwie już od samych sadzonek, jakich produktów używamy. I tak naprawdę dzięki niemu on nas prowadził jakby w świat win wegańskich. Co to oznacza? To oznacza, że winnica Opera nie używa żadnych produktów odzwierzęcych od samego początku do samego końca. Staramy się również zwracać uwagę na przykład na to, jakich klejów używamy do naszego packagingu, czy nie były testowane na zwierzętach.
Czyli jeżeli szukacie w pełni wegańskiego wina, szukacie na etykiecie takiego znaczka. Zielona strzałeczka. Zdobycze, zdobycze!
Dobrze, butelkę mamy, a mamy kielony?
Zielony ma Łukasz, tak.
Mamy.
Aha, okej, dobra.
Tak, dojdą.
Dojdą, dojdą.
To jest wasze takie najnowsze dziecko właśnie.
Najnowsze dziecko. Tak, tak.
Mhm.
Półwytrawna halka. Tutaj mamy Chardonnay, Bronera, troszeczkę Muscarisa, 16 gram cukru resztkowego.
Mhm.
Natomiast no, jest robiona troszeczkę stylem takim niemieckim, podwyższona kwasowość, więc jest taka przyjemna, fajna właśnie na lata.
Mhm. Na taką pogodę.
Taką pogoda jest idealna, tak jest.
Mhm.
Gdzie jesteśmy? U kogo jesteśmy?
Tak.
Jesteśmy na Wzgórzach Trzebnickich, właściwie kilometr od samej Trzebnicy, w Węgrzynowie. Winnicy Opera. Tutaj w 2014 roku właśnie hektar, na którym jesteśmy, posadziliśmy. Dlaczego tutaj? Po pierwsze dlatego, że Trzebnica ma dość no, takie historyczne korzenie winiarskie. To było głównie podyktowane tym, że na obrządki religijne i na początku...
No tak, to są klasyczne takie.
Tak, a ciężko było w X, XI wieku to wino transportować z cieplejszych krajów, dlatego tutaj te winnice powstawały. Potem był XVII, XVIII wiek, troszeczkę się zmienił klimat, krótkie zlodowacenie i niestety te winnice no, po prostu się wykruszyły w tym okresie.
Mhm. O, za powrót do tradycji na Wzgórzach Trzebnickich.
Za powrót. <laughs>
Hamak, książka i kieliszek wina.
Nic więcej.
Tak jak spróbowałem dobrego rzemieślniczego wina, to chodzi mi też po głowie coś tak.
Browar.
Czy tu w okolicy coś ciekawego?
Dobrze trafiłeś, bardzo dobrze trafiłeś, bo mamy dwójkę młodych, fajnych ludzi, którzy tak samo jak my z pasji do tego, co robią, otworzyli browar Cztery Ściany w Trzebnicy. Myślę, że z chęcią nas ugoszczą.
W tych ścianach to ja się dam zamknąć na pewno. Irmina zachęciła nas do odwiedzenia małego kraftowego browaru. Jest to naprawdę rzemieślnicze, rodzinne przedsięwzięcie. Browar prowadzi Karolina Ściana z mężem Wojtkiem.
Wydaje mi się, że my cały czas coś zmieniamy.
Aha.
Bardzo niewiele jest piw, które mamy gdzieś tam w stałej ofercie.
Tak jak nam gdzieś kiedyś klient też powiedział, to jest coś takiego trochę taka muzyka grana na żywo.
Muzyka, tak.
Nie zawsze wyjdzie idealnie, ale są emocje, są jakby widać w tym jakieś zaangażowanie i wydaje mi się, że to jest ciekawe dla konsumenta.
Mhm. Ale... Aha.
Jako miłośnik wina powinieneś spróbować koniecznie naszego grona z tego roku, 2021, bo nie jest to pierwsze grono. Grono warzymy wspólnie z winnicą Agat z Sokołowca.
Czyli to jest taka kooperacja między winiarnią a
Kooperacja.
Tak, a browarem, dokładnie.
Browarem. Mhm.
Wykorzystujemy winogrona z winnicy Agat. W tym wypadku były to odmiany Johanniter i Riesling. Stylem bazowym było piwo belgijskim w stylu Saison.
Aha.
Piwo już jako gotowe piwo trafiło do beczki po różowym winie Moscatel Roxo i tam razem z moszczem z winogron ponownie fermentowało przez 6 miesięcy. Staramy się generalnie na co dzień dzielić obowiązkami, bo chyba byśmy nie przeżyli, <laughs>
Pomysł? Aha.
Dokładnie.
Aha.
gdybyśmy robili to samo na co dzień.
Aha.
Ale jak najbardziej, jak pracujemy nad konkretnymi piwami, siadamy razem, zastanawiamy się, jak chcemy, żeby to piwo było odbierane i nad koncepcją piwa pracujemy zawsze, zawsze razem.
Mhm. Zaskakująco i miło zaskakująco była informacja dla mnie, że zrobiłaś no, taki poważny, ciekawy kurs dotyczący działalności pszczelarskiej.
Tak, wiesz co, zdecydowałam się na ten kurs, bo gdzieś to mi chodziło po głowie już od dłuższego czasu. Kurs był dość intensywny, bo trwał 1,5 roku.
Mhm.
Natomiast no, wchodząc w ten świat troszeczkę takiej działalności rolniczej, przyroda, natura, gdzieś to chciałam dalej rozwijać, dodawać cały czas czegoś nowego do tej mojej działalności. No i nie ukrywam, wiadomo, trzeba zacząć od podstaw, od bazy i od nauki. Dlatego też zdecydowałam się na ten kurs, ukończyłam go, mam już kwalifikację technika pszczelarza i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości na Wzgórzach Trzebnickich i terenach Opery będzie też mała pasieka.
Mhm. Okej, a jakaś inspiracja, miejsce, które może byśmy zahaczyli z naszą kamerą? Co myślisz?
Wiesz co, myślę, że moglibyśmy odwiedzić pasiekę Zuzia tutaj na przykład z okolic Trzebnicy, bo to są jakby lokalne osoby, które zajmują się już tym od lat i myślę, że fajnie byłoby zobaczyć od podstaw, jak to się robi, jak to działa i skąd ten dryk i zainteresowanie, które myślę, że po obejrzeniu każdemu doda troszeczkę wiedzy i może ochoty też do założenia pasieki, dlaczego nie?
Mhm. Mhm.
Nie będzie pszczół, nie będzie ludzi. Więc ja uważam, że po prostu trzeba robić wszystko, żeby uratować to i żeby móc przekazać ludziom to, co jest najlepsze, bo nie ma nic lepszego od pszczoły. Wspólnie z żoną pracujemy od 12 lat przy pszczołach. Od paru lat żona już jest na emeryturze, ja już też mam emeryturę, ale nie składamy broni i chcemy nadal iść, ale już nie tak w pszczoły, w produkcję miodu, jak w edukację.
Mhm.
U nas cały czas ta ścieżka edukacyjna jest interaktywna, że każdy może przyjść, powąchać, wsadzić palec w ramkę, polizać tego dziewiczego miodu, jak się bierze miód z ula, jak się wykręca miód w pracowni i później jak się rozlewa w rozlewni miody.
Mhm.
Bo tu są 4 rodziny.
Mhm.
Tu są 4 rodziny i to jest obłożone wszystko siatką, także pszczoła nie wyjdzie, a tu się oddycha ulem. Tu jak jest tak zamknięte i tu się położysz na chwilę, to żona jest specjalistka od tego. Ona wchodzi, doliczy do 10 i już śpi.
Mhm.
To jest coś przepięknego.
To jest coś, co powinniście sobie zafundować <clears throat> przed, po i w ogóle na co dzień w okołopandemicznej sytuacji.
A
Apiterapia, zapamiętajcie.
mamy 3 ostatnie słoiki słonecznika. Miód gryczany, też nasz miodzio, pachnący przepięknie.
Też pięknie. A,
To jest miód do piwa i pierniki.
miód.
Miód wielokwiatowy z pyłkiem. Jest to też produkt nasz, ale jak gdyby wymuszony przez ludzi.
Mhm.
Zrób mi takiego miodu, żeby był pyłek.
A najlepsze to są miksy miodów, jak rozlewamy do słoików, zawsze coś tam zostanie, więc ja sobie taki miks, ale to jest dopiero.
Wszystko. Tak. A i to wszystko się zmiesza. To jest po prostu najpiękniejsze, co może być. To jest to, co się robi z pasją, bo sama hodowla pszczół to może nie jest aż tak ciężka, ale żeby te pszczoły dały ci to, co ty chcesz i żebyś osiągnął to, co ty chcesz, to trzeba bardzo dużo czasu poświęcić. To się nie śpi po nocach, bo się wywozi, to się kurcza noga nie świętuje, bo się albo miód kręci, albo znowu się wybiera, albo coś i pszczelarz ma robotę praktycznie, gdyby nie musiał spać, to 24 godziny na dobę. Ale taka jest prawda. Jeżeli coś chcesz mieć, to musisz dać siebie na maksa.
Całkiem niedaleko znajduje się cysterski duży klasztor. Czy ten klasztor miał jakieś tradycje związane z pszczelarstwem?
Klasztor faktycznie 5 kilometrów stąd jest. Całe opactwo cysterskie było oparte na rolnictwie, ale też na pszczelarstwie i na produkcji win, na produkcji nalewek.
Nie możemy pominąć takiej rekomendacji. Odwiedzenie opactwa w Lubiążu znaleźć się powinno na waszej liście rzeczy, które trzeba koniecznie zobaczyć na Dolnym Śląsku. Opactwo robi naprawdę duże wrażenie. To prawdziwa perła, arcydzieło śląskiego baroku. To jeden z największych zabytków tej klasy w Europie, a jednocześnie największe opactwo cystersów na świecie. Dziś nie ma już tu zakonników, ale kiedyś miejsce musiało tętnić życiem i być potężnym ośrodkiem zakonnym. Wystarczy spojrzeć na skalę tego przedsięwzięcia. Same liczby zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Długość budynku wynosi 223 metry. Znajduje się w nim 600 okien, a dachy zajmują 2,5 hektara. Zachwyca wspaniale odnowiony refektarz i sala książęca. W kryptach znajdują się nagrobki piastów śląskich oraz zachowane w dobrym stanie mumie opatów i zakonników. Powiadam wam, to miejsce jest naprawdę niezwykłe.
Skoro o historii mowa, jedziemy teraz do Wrocławia. Tam dowiemy się wiele o historii wina na Dolnym Śląsku, a wiedzy tej zaczerpniemy z naprawdę dobrego źródła. Wrocław, Uniwersytet Wrocławski, za nami budynek Instytutu Historycznego i Archeologicznego. A skoro taki instytut, to o czym będzie mowa? O historii. O historii winiarstwa na Dolnym Śląsku i mamy właściwą osobę, która nam rzecz całą dokładnie objaśni.
To idzie tak przy kościele?
Tak.
Dobra, to już was widzę.
Dobra, do zobaczenia.
Wino znajduje sobie dopiero w późnym średniowieczu niszę jednak obok piwa i miodu pitnego. Świetnie to widać może bardziej nawet po źródłach polskich niż po źródłach śląskich, bo jak są zachowane rachunki z dworu Władysława Jagiełły, to tam wino występuje jeszcze rzadko i rzeczywiście jako napój luksusowy. Na spotkaniach, do ugoszczenia znamienitych gości Władysława Jagiełły, a już po połowie wieku XV u Kazimierza Jagiellończyka w rachunkach jest właściwie napojem codziennym. I klasztor, i książęta to byłyby te dwie grupy, na które bym wskazała jako tych, którzy i zapoczątkowali, i upowszechnili winiarstwo. I w kolejnych latach rycerstwo i najciekawsza grupa mieszczaństwo. Oni się włączyli w sumie najpóźniej, ale to jest zawsze taka grupa aspirująca, z dużymi możliwościami finansowymi, z dużymi ambicjami, więc jak wyczuli no, pewne prosperity finansowe, no i też widzieli w winie przejaw prestiżu, tej ostentacyjnej konsumpcji. Inne smaczki, no to najpewniej już z tych źródeł narracyjnych pochodzą. One rzeczywiście są takie bardziej obfite, pokazują wino i jako przedmiot podarunku, że Rada Miasta Wrocławia rokrocznie w XV wieku kupowała całą listę importowanych win, żeby rozdawać innym radom miasta, władcom, osobom prywatnym. Wino jako przedmiot sporu napadano na przechodzące karawany z winem na drogach publicznych, żądano od księcia odszkodowania. No czy wreszcie wino jako element dodatku do zapłaty. No na przykład Joannici Ciepliccy pod Jelenią Górą, jak kupowali od księcia taki duży kawał ziemi, to dopłacili mu jeszcze winem, oprócz tego, że sowitą dosyć sumę na jego rzecz przekazali. No i taki fragment, na który się wielu badaczy powołuje, a mianowicie Kronika Książąt Polski z XIV wieku pisze, że zarządca zamku w Miliczu, Henryk z Wierzbnej, no miał wielką słabość do wina, do tego stopnia, że ponoć poddał ją Czechom Poddał zamek Czechom za dwie beczki francuskiego wina.
Mhm.
Więc tak, więc to jeszcze chyba jeden argument, że rzeczywiście jest w tym prestiż, jest w tym ostentacyjna konsumpcja, jest w tym element elitarności, takie pobłyski świadczące o tym, że to no, nie dla wszystkich był napój codzienny.
Twarda waluta była w takim razie. Mhm. Mhm.
Ale ciekawsze chyba są te informacje dotyczące prawa wyszynku, czyli faktu, że Rada Miasta miała monopol na sprowadzanie i handel winem importowanym i w związku z tym możemy odtworzyć gusta ówczesnych, bo widzimy też, jak się zmieniały te upodobania, że na przykład po latach 60.
Mhm. Mhm.
XV wieku zaczyna karierę robić wino węgierskie. Nie wiem, czy Tokaj, ale tak przypuszcza literatura. Wcześniej oprócz tej wspomnianej Małmazji czy Muszkatelu są jeszcze wina zaalpejskie, wina francuskie, wina austriackie. Niewielki udział zawsze tych win krajowych. One się nazywają Landwein, nie sięgają, nie przekraczają 4%.
Mhm.
Przy czym też nie wiemy, czy pod tym pojęciem wina krajowego należy rozumieć wino zielonogórskie, czy jednak gdzieś z bliżej
No właśnie. Mhm.
położonych winnic. Smakowało też ówczesne wino gubińskie. Ono do tego stopnia wydaje się, że musiało mieć ciekawy bukiet, że no jeden chyba z ówczesnych smakoszy winnych, a więc wielki mistrz krzyżacki sprowadzał je na swój stół. A tam oni mają wspaniałe źródła, bo rzeczywiście mają zachowane rachunki, więc są w stanie jakby ocenić dietę wielkiego mistrza także pod kątem picia wina.
Mhm. Tak kończy się kolejny odcinek 12 prac Pana M. Pokazaliśmy winiarzy i ich przyjaciół, dobre praktyki i bliską współpracę. Teraz czas na was, żebyście sami spróbowali odkryć wszystkie te historie, miejsca, ludzi.